Okolica hotelu wygląda tak. To już pokazywałam. Tak. I tak.
Nie ma.
Łada słynna. Rzadko kupujemy, ale w, na przykład w Japonii kupiliśmy kartę SIM, ale w niektórych krajach nie kupujemy, bo jest y, internet ogólnie dostępny y, normalnie w mieście i można korzystać, więc nie wydajemy pieniędzy na zbędne rzeczy. E, nieraz można w restauracjach się zalogować. Jak jest, jest parę minut czy godzin bez internetu, to się nic nie stanie. E, więc nie zawsze mamy internet i tu internet i w ogóle wszędzie na świecie jest drogi, a my w Polsce mamy tani internet, dlatego że my już kartę SIM można kupić za pięć złotych, a wszędzie w krajach to się zaczyna e, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto. Więc drożej jest.
Я был, да?
Warszawa, Polska.
Сердце.
Po, Paruski tak, da.
О, по-русски знаешь, да? О, Абаза.
Jak? Nie, Aza nie. <laughs> Zaczepiają na ulicach. Porozmawiać, pogadać. Czy po rusku rozmawiamy.
Może mało jest tu, może mało turystów jest.
Mało jest turystów, tak. Można się dogadać. Tu były kiedyś tory tramwajowe na tej ulicy, dwadzieścia lat temu. Ale zlikwidowali, zlikwidowali tramwaje ze względu na budowę metra i trolejbusów. Tramwaj nie ma. Szkoda, bo fajne tramwaje widziałam na zdjęciach. Takie by było klimatyczne. Dlatego taki szeroki chodnik jest. Tutaj mamy metro w Baku, ale nie jedziemy tym metrem. Później pojedziemy. Na razie idziemy na miasto. Jesteśmy pod funikularem i są te trzy wieże, widać fajnie oświetlone. Co chwilę się zmienia oświetlenie. Pokażę, może bliżej podejdziemy. Płonące wieże w Baku nocą tak wyglądają. Co chwilę się zmienia. Flaga jest, później jest człowiek z flagą i kolory. I trzy kolory flagi.
I, i płonie, i takie płonące.
To jest atrakcja Baku, a nawet Azerbejdżanu, bo to są flagi.
Jesteśmy w takim, takim ciekawym miejscu, bo tu jest Muzeum Dywanów, to już mówiłam, naprzeciwko. I to są płonące wieże, bo my mogliśmy podjechać bliżej, ale pod takim kątem, yy, tak blisko, to nie będzie tak widać jak yy, z daleka. Więc tutaj fajnie widać. Takie są budynki oświetlone na osiedlu w Baku. W, a, y, Uzbekistan też się tak oświetlał na kolorowo. Zresztą większość tych krajów tureckich, takich muzułmańskich. Przejazd autobusem kosztuje złoty dwadzieścia i jedziemy ile chcemy przystanków, tak.
Złoty dwadzieścia. No.
I
sto sześćdziesiąt to będzie ile? Yy, no jakoś tak, no.
no, tak.
Tak.
I y, właśnie jedziemy ile chcemy przystanków, jeden, dziesięć, tyle samo kosztuje. Czekamy na autobus. E, kilometry tu są do chodzenia, więc podjedziemy, bo już kawał drogi. Trzeba wsiadać w pierwsze drzwi i tam się odbija kartę. Pokażę, jak to się robi. O. Głównie granaty się sprzedają. Na straganach granaty, ser kozi, budynki. Okropne one w dzień wyglądają. Bardzo źle. Takie w ogóle pobudowane, jakieś dobudówki. Odpowiadam na komentarze y, osób, które piszą na moim YouTubie. Nie czytam z encyklopedii, tak jak niektórzy YouTuberzy się przygotowują i y, nauczą się pół encyklopedii o danym kraju i piszą albo nagrywają tylko głos, żeby opowiedzieć, bo i tak przecież nikt nie zna całej historii na pamięć. Komentarze, o, to jest dobry pomysł, bo ja dawno nie nagrywałam takich rzeczy, a to jest bardzo przydatne. Dostałam takie pytanie, ile płaciłeś za ten pokój w Azerbejdżanie? A, y, ceny w Azerbejdżanie są tak mniej więcej pewnie od pięćdziesięciu za noc do kilkaset złotych, a nawet y, ponad, nawet ki-, może nie kilkanaście tysięcy, ale ze dwa tysiące, za tysiąc za noc. Pokój dwuosobowy, czyli dwie osoby na przykład, albo jedna osoba. Y, to takie ceny są, ile płaciłam. Nie reklamuję hotelu, więc cen nie podaję i tak mogę tylko pokazać, jaki standard i tak dalej. Jak się kupuje bilety komunikacji miejskiej, to pokazuję na filmach. Można kupić kartę, bilety, doładowywać albo online też. Tylko my akurat doładowywaliśmy w automacie.
A tutaj ktoś napisał, kto był pewnie w Azerbejdżanie, że w Azerbejdżanie turyści nie mają łatwo i różnie to może być. Szkoda, że tam nie dbają o czystość, taka prawda. Tutaj społeczeństwo jest, no tak, już nie będę może obrażać, ale jest brud. Nie jest zachowany standard czystości w ogóle w hotelach szczególnie. Wybieramy sobie hotel czterogwiazdkowy i niestety opinie są kłamliwe w internecie, dlatego że jak dzisiaj na przykład wymeldowywałam się z hotelu, to pani sobie zażyczyła na koniec komentarz, opinię, że jest super, że jest super w hotelu, a wcale tak nie było.
Tak, już, od razu, tak.
I pani sobie takie życzy w ogóle opinie. I tak większość to jest nieprawda w tych opiniach hoteli. Więc nie wiem i dlatego myśl, ja się sugerowałam hotelem, który jest czterogwiazdkowy i ma super opinię. Okazuje się na miejscu, że to nie są cztery gwiazdki, tylko dużo mniej i opinie są y, po prostu pod wpływem ludzi, którzy się wymeldowują, pisane. Y, żeby już iść, żeby coś tam, dobra, to napiszę super czy coś tam i tyle. Super, y, nie są super te hotele tutaj. Chyba że naprawdę za kilka tysięcy, no to nie byłam w takim hotelu, być może tak jest, no ale każdy sobie idzie do czterogwiazdkowego, myśląc, że jest super, a wcale tak super nie jest. No, trzeba ponarzekać, bo jestem w takim kraju, że się narzeka. Następny komentarz pod filmem, na co uważać w Azerbejdżanie, jest komentarz pana Tomasz to ja, czy coś, a może teraz do Turkmenistanu. Ja lubię takie komentarze, a może teraz, a może teraz, y, co? No na razie to nie polecę nigdzie y, to, co mi tam, nie wiem, każdy podpowiada, tylko ja patrzę na ceny, na bilety, na możliwości, y, żeby mieć dni wolne. Teraz to na razie nigdzie, a poza tym y, podróże są też drogie, zależy, no tak drogie, jak jest kilka podróży, no to to wszystko kosztuje, to nie jest jedna podróż, że lecę raz i koniec, tylko że to jest dużo podróży i to kosztuje. Możecie wspierać mnie na przykład na kanale na, na podróż. I jak pan sobie życzy do Turkmenistanu, to proszę sprawdzić, jakie są ceny i mi wpłacić na konto. To będę spełniać zachcianki, tylko że nie wyliczone koszty, tylko tak, takie w zapasie, żebym jeszcze mogła <laughs> polecieć jeszcze gdzieś. To wymagania są duże. Albo na przykład ktoś napisał, Michał Warsowien. Sylwia, myślę, że by tam właśnie polecieć. Super wyprawa. Może następna wyprawa do Moskwy na przykład i Sankt Petersburga. Też myślałam o tym. To zapraszam do wsparcia finansowego i pewnie polecę. Bo to wszystko kosztuje.
Ale jeszcze mi się nie zdarzyło od dziesięciu lat, od ośmiu lat, kiedy mam kanał, czy od siedmiu, a od w sumie subskrypcji miałam ze trzy, trzy lata, cztery dopiero na kanale subskrypcja. Nie zdarzyło mi się, żeby ktoś wpłacił mi pieniądze i powiedział: leć do Moskwy, masz tu kasę, tak? Nie ma. Jeszcze się nie zdarzyła taka osoba. Dostałam tylko napiwki y, niewielkie i na tym się kończyło, a wymagania są szerokie. Jest dwadzieścia tysięcy osób na moim kanale, a miliony w Polsce, a i na świecie jeszcze więcej i każdy ma inną wizję oglądania Azerbejdżanu, czy tam nawet innego kraju. I ja na przykład jak sobie szukam filmów i przechodzę i szybko przewijam, aha, nie ma tu żadnych restauracji, nie ma komunikacji, to mnie ten film nie interesuje, Idę, idę dalej. I dwadzieścia tysięcy osób może na przykład dzisiaj ten chce obejrzeć komunikację, ten chce obejrzeć historię, ten chce obejrzeć, co zjeść, albo jeszcze jakie pamiątki kupić i nie da się, żeby jedna osoba wszystkich zaspokoiła. Nie da się. I dlatego filmy są różne. Trzeba, jak tutaj na moim kanale jest film jakiś tam o przejazdach, o pociągach, o... No to każdy wie, jaki mniej więcej nagrywam content i może po prostu o historii sobie szukać historia Azerbejdżanu w internecie i tam można sobie posłuchać. U mnie nie, nie opowiadam takich rzeczy. Azerbejdżan podobał mi się, to nie jest na długo, to są też problemy różne zdrowotne. Tu trzeba uważać. Mimo tego, że higiena jest zachowana, to niestety można się zatruć. Ja nie wiem, czy ty się właśnie nie zatrułeś w restauracji właśnie jedzeniem. Nie wiem też również, czy w samolocie się nie zatrułam jedzeniem też. Więc trudno powiedzieć, gdzie był problem ten właśnie zatrucia. Czy jeszcze w samolocie, czy już... Także tak, także trzeba też uważać.
Niby domu.
Ja leki mam takie właśnie na za-, takie zatrucie, takie doraźne i jakoś okej, ale jakby było gorzej, to, to też wyjazd się psuje i to, to jest takie też ryzyko wyjazdowe do takich krajów, że można zachorować. Tak, to jest za każdym razem tak, mamy takie problemy jednak i, i nie tylko w takich krajach, ale też zdarzało się w sumie wszędzie, że inna flora jest. Nieraz y, trafi się coś w jedzeniu. No to może być na całym świecie i to jest też takie ryzyko podróżowania.
Takie przemyślenia wieczorne. Dostaję komentarze. No nie opowiadasz historii, ale ja nie opowiadam historii, bo ja nie jestem historykiem, jestem y, podróżnikiem. O. <laughs> Podróżuję, podróże pokazuję. Małe i duże. O, że na przykład nie opowiadam historii całej. Ja dużo wiem o tym kraju, nie? Ale nie, na, nie nagrywam historii, bo ja na przykład zwiedzam bardziej. Nagrywam, chcę zobaczyć, nie? No bo ja tutaj nie przyjechałam tak do końca dla ludzi, żeby pokazać i opowiadać ludziom, tylko ja to y, chcę poznać i to oglądam, poznaję i tak dalej, odwiedzam miejsca i co nieco coś tam powiem, tak? Ale historii żadnej nie opowiadam, nie mam na to czasu, bo ja bym musiała chyba y, być na dwa miesiące w jednym miejscu, żeby to wszystko opowiadać. Więc y, no, jak kogoś będzie interesował kraj, to sobie doczyta, ale można pokazać fajne miejsca. Właśnie ja pokazuję fajne miejsca, które warto zobaczyć, a później sobie można doczytać, bo ja lubię sobie tak, y, to się mówi, y, lubię odkrywać miejsca. Oglądający i nie tylko wymagają od youtuberów, którzy podróżują po całym świecie, żeby mieli całą kulę ziemską tu w głowie. A ciekawa jestem, czy ktoś, kto, czy wszyscy zdawali historię z matury i historię na przykład, geografię i czy wszystko tak mają w tej głowie i wszystko wiedzą. Jak nawet ktoś nie wie, a podróżuje, to się tego dowiaduje, tak? Ale y, osoby, które siedzą w domu i nie podróżują, to powinny wszystko wiedzieć.
Tak.
Powinny maturę zdawać na sto procent. Ja nie wiem, jak to jest sto procent, bo my kiedyś, jak zdawałam maturę, to były oceny. Więc na piątkę powinna być matura z geografii, z historii i, i wszystko wiedzieć o każdym kraju. A my się jednak na przykład historii nie uczyliśmy o Azerbejdżanie. Znaczy na pewno jakieś tam wojny były, tak? Ale my się głównie historii Polski uczyliśmy. I każdy kraj uczył się swojej historii, tak? A to, że, że ja na przykład wiem tutaj dużo i jak o kraju się dowiaduję, jak gdzieś tam lecę, tak? Ale człowiek nie wszystko wie, bo nie jest alfą i omegą, tak? Więc no nie wszystko się wie, ale historię tam się zna, no bo jak odwiedzamy na przykład czy wieże widzieliśmy, kiedy tam powstały, czy pomniki, czy kiedy tam niepodległość kraju, na przykład Azerbejdżan, Azerbejdżan w dziewięćdziesiątym pierwszym odzyskał niepodległość, więc trzydzieści cztery lata na przykład już nie jest pod panowaniem Z S R R, ale jeszcze widać tutaj pozostałości. Tu widać w tych krajach, to tak jak zwiedzamy, to cała Rosja tak naprawdę jest. To wszystko widać.
Zjeść można, y, obejrzeć, poczuć tą Rosję cały czas. Azerbejdżan, jak byliśmy w Uzbekistanie, też Kazachstan. Byliśmy, y, y, Mołdawia też trochę. No, Tyraspol na przykład byliśmy w Tyraspolu. Bo mówię to, to z, te, z tego ostatniego okresu, nie? Jak byliśmy, ale dużo jest takich krajów. Nawet Ukraina, tak? A zwiedzać ponad sto krajów to też się dużą wiedzę ma. To się na pewno większą wiedzę ma niż ktoś nawet, kto zdał historię z matury na piątkę. Uważam, że mam większą wiedzę od takiej osoby. No niekoniecznie, ale tak mi się wydaje, nie? Że tu zwiedzić tyle krajów, no to ma się dużą wiedzę. Mimo tego, że się wszystkiego nie wie, no bo wszystkiego nikt nie wie. A nawet y, jak się ma duże doświadczenia, to też się wszystkiego nie wie. Także ja też wszystkiego nie wiem. No. Pokazuje się fajne miejsca, co zjeść. No bo na przykład, e, na przykład e, taki historyk, co opowiada tą historię. Nie każdy lubi taką historię, żeby ojej, tu pod panowaniem tego króla i tamtego było to i to. A na przykład jedni wolą na przykład e, gdzie coś zjeść, bo jadą na wakacje, jadą sobie coś zwiedzać, chcą dobrą restaurację znaleźć, chcą się przejechać komunikacją miejską. To jest teraz chyba na czasie. Historia też, ale to sobie można doczytać. A fajne miejsca to y, ogląda się na YouTubie i wszyscy oglądają. Takie są wyświetlenia na różnych kanałach, na różnych, y, różnych kanałach YouTuberów. I każdy sobie coś szuka. Dlaczego wy nie siedzicie w bibliotekach, w encyklopediach o Mołdawii, o y, Azerbejdżanie, tylko chodzicie na kanał na YouTube? Na przykład moje oglądacie, bo nie każdy chce historię taką jako taką słuchać z encyklopedii. Dlatego zwiedzamy dalej. <laughs> No idziemy teraz y, wieczorkiem, jest dwudziesta pierwsza, jest bezpiecznie. Autobusu nie ma długo chyba.
Pewnie wieczorem jad- jadą rzadziej pewnie.
A może metrem pojedziemy.
Rzadziej pewnie jeżdżą wieczorem.
No, także ja się żegnam. To chyba moje przemyślenia na tyle, pa.